Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam bardzo serdecznie w następnym odcineczku z gry, oczywiście Nostale na Nosbycie. A, to jakiś ziomek bije, pomożemy mu. Dać mu, dam mu serduszko, czemu by nie. Eee, dobra, szybciej tego skończmy. Dobra, dziękuję, dobranoc. <laughs> eee, no oczywiście ludziska, teraz jak wiadomo będzie upgrade zwiastunka. Robimy oczywiście sto amuletów. sto amuletów. Mm, ile było na piętnastkę piórek potrzebnych? Mm, mam sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt sześć piórek. Plus do tego tysiąc, siedem tysięcy piórek. Spokojnie, spokojnie starczy na prób ulepszania. Nie będę musiał to kupywać. Jak to ogólnie sytuacja z F M-ami? tysiąc dwieście trzynaście. Więc tak myślę, że będę musiał to kupić sobie tak z tysiąc. Tak myślę, coś koło takiego. I lecimy oczywiście z ulepszaniem zwiastuna na plus piętnaście. Czas najwyższy go zrobię na plus piętnaście. No bo też kurczę, trzeba do niego onyksy ułożyć, tak? I to będzie ogólnie moja trzecia karta, mm, która będzie zostanie wbita na setną P P. E, no i oczywiście, jak to niedługo wbijemy tą kartą na plus piętnaście, setna P P, i będziecie mieli możliwość wybrania następnej karty, którą będziemy oczywiście robili na setną P P na plus piętnaście. Jak wiadomo, wtedy będzie bez zwiastuna, Krusa i Bema, czyli pozostaną Wam e, zamiast ośmiu kart będzie pięć kart, czyli będzie Wadek, Blade, Berek, Gladiator, no i Odszczep. I Odszczep, tak, i Odszczep. Tylko jednak e, w Odszczepie będę miał najwięcej, <laughs> bo ona będzie zabawić w Gladiatorze. No bo jednak Odszczep ma zerową perfekcję, nie wbija ani razu. E, no i mamy Gladiatorka plus jedenaście. No to taka niższa mm, perfekcja, jak taką mogę określić. Ale osiem def już wbiło, ciekawe. Więc miejmy nadzieję, że też będzie tak leciał ten Gladek. I kupujemy jeszcze sto oczywiście. Znaczy jakie sto? Um, tysiąc F M-ów. Gdzie to są? O mój Boże, ciągle mylę te sklepy. Myślę. A, dokupmy jeszcze pięćset. Ach, te pieniądze jak lecą. Ach, jak te pieniądze lecą. sto prób. Co boli mnie najbardziej? Że zanim dojdę do piętnastki, musi wejść na czternastkę. Właśnie. Miałem sto prób na odszczepa, po siedemdziesiątej wbiło mi dopiero na czternastkę. Trzymajcie kciuki za to, żeby mi wbił ten zwiastun szybciej.
Naprawdę, to jest moje marzenie. Ja nie nienawidzę, ja nienawidzę ulepszać. Naprawdę, nienawidzę ulepszać. To jest rzecz, której nienawidzę robić. Bo mnie zawsze boli to. No niby nie widzę tego, jak znikają te F M-y, piórka. Ale patrzę na to w E Q, na te pieniądze, jak znikają. O mój Boże. Co tu się dzieje? Mordo, co ty tu robisz? <laughs> Mordo. Mordo, słuchaj. Ja wiem, że ty jesteś tutaj bardzo fajnym kumplem. <laughs> Ja wiem, że mordo chcesz jak oczywiście najlepiej. A straciłem ogólnie amulety. Ja pitole, mordo. Mordo. Dobra, pomożemy mu szybko, co? Pomożemy naszemu kumplowi. Niech się cieszy, że dostanie oczywiście skrzyneczkę. Bo on by to zbijał piętnaście lat. No, no to masz, mordeczko, proszę. Proszę, dam ci serduszko. No, tak się właśnie pomaga ludziom. Tak się właśnie pomaga ludziom. Lecimy z tym ulepszaniem. Więc ogólnie ludziska, będziemy się widzieli za chwilę. Strzała. Ja! osiemdziesiąt dziewięć P P na piętnastkę! Jo, mordo! Mia mono. Dałeś mi szczęście. Thanks, bro. Plus czternastka. Lecimy na piętnastkę. Lecimy na piętnastkę. Łapa i piękny słup oczywiście. Ja pitole, musi to wbić.
On this journey we will find our souls begin to intertwine. Your heart of gold so pure, divine, and I lost myself within the fire, breaking free from my desire. A heart of gold forged to inspire. It's starfire. It's starfire, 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 starfire. It's starfire, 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 starfire.
Ja! Piętnastka! X D! Jo!
Man! Piętnastka zwiastun! Drugi na serwerze piętnaście plus zwiastunę! Uhuhu, cieszymy się wszyscy! Ja pitole, przecież jak to zobaczą ludzie, to mnie wyśmieją normalnie. Dziękuję, dobranoc, wbijamy w to piękne S P. Patrzcie na to, jak to cudownie wygląda! A sobie rozdamy punkty w atak. Tak, punkty w atak. Aha, dobra. Patrzcie na to, jaka będzie reakcja ludzi. Jak myślicie? O mój Boże! Patrzcie na to! <laughs> Oh man! <laughs> Ja pitole, co ja zrobiłem? Zwiastun piętnastka. Zwiastun piętnastka. Zwiastun piętnastka. I to była ta kusza. Tak, i build na nim ben... Co to takie sobie? A. Mm. No i oczywiście buildy na takim S P ku się prezentują w taki sposób. sto atak, jedenaście def, jedenaście element, dziewięćdziesiąt H P. Tak się właśnie prezentuje build na tym pięknym e, Detyperze. Sztos, co? Totalny sztos. <laughs> No nie będę ukrywał. Kozacko. Jestem mega zadowolony. Ile zostało mi prób? Jeszcze pięćdziesiąt sześć zwoi. Wow! Wow! Ile to jest? Co? One day mystery box two times today. Find uh, ice wings. O mój Boże. Nie wiem. Jeju. Dobra. <laughs> No i ogólnie ludziska, dziękuję ślicznie oczywiście za uwagę. Pamiętajcie o zostawieniu łapki, pięknym oczywiście prostokąciku. No i oczywiście z mojej strony to będzie wszystko. Strzała.